Machen. Chyba jeden z najłatwiejszych niemieckich czasowników. Ale co oznacza ausmachen, zumachen, vermachen, anmachen? Czy również mają podobne znaczenia do tego, co machen, czyli robić? No właśnie, przekonajmy się. Zumachen. Jako pierwszy. Zumachen jest czasownikiem rozdzielnie złożonym. Oznacza zamykać, zakręcać, zapinać. Czyli na przykład ich mache das Fenster zu, zamykam okno. Ich mache eine Flasche zu, zakręcam butelkę. Ich mache einen Mantel zu, zapinam płaszcz. Na tych trzech krótkich przykładach łatwo będzie Wam zapamiętać znaczenie czasownika zumachen. Anmachen. Pierwsze, chyba najważniejsze znaczenie czasownika rozdzielnie złożonego anmachen to oczywiście włączać, jako uruchomić. Włączać radio, światło, telewizor, silnik. Ich mache das Licht an, włączam światło. Ale anmachen ma również znaczenie takie jak befestigen, czyli przymocować coś. Na przykład ich mache an der Tür die Dekoration an, czyli przymocowuję dekorację do drzwi. I jeszcze jedno znaczenie jest czasownika anmachen, które może Was trochę zaskoczyć, a mianowicie anmachen jest również synonimem do czasownika zubereiten, co oznacza przyrządzać, przygotowywać. Na przykład ich mache einen Salat an, ale możemy oczywiście powiedzieć i częściej usłyszymy ich bereite einen Salat zu. Przeciwieństwem do czasownika anmachen jest czasownik ausmachen, który oznacza wyłączać, ale również gasić. Wyłączać, czyli na przykład ich mache das Licht aus, czyli zgaszam, wyłączam światło. Ale tak jak powiedziałam, czasownik ausmachen ma również znaczenie gasić, na przykład gasić pożar, czyli jest synonimem do czasownika auslöschen. Możemy na przykład usłyszeć bądź powiedzieć er macht Feuer aus, czyli on gasi pożar. I ostatni, najrzadziej używany czasownik, czasownik vermachen. Ten czasownik nie jest rozdzielnie złożony. Oznacza on zapisywać coś komuś w testamencie. Czyli na przykład er hat ihr ein Haus vermacht. On zapisał jej dom w testamencie. Mam nadzieję, że już teraz czasowniki anmachen, ausmachen, zumachen i vermachen nie będą się Wam myliły. Wręcz przeciwnie, będziecie chętnie ich używać. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym szocie.